Witam Państwa, nazywam się Michał Kędzia, pracuję w firmie Activa Polska i chciałbym Państwu zaprezentować grilla Montana. Grill Montana należy do naszej najnowszej serii grilli Activa Master Cook. Grill ten dedykujemy do dość dużych rodzin. Grill ten również sprawdzi się na imprezach kilkunastoosobowych. Grill w standardzie wyposażyliśmy już w ruszt żeliwny, który jest rusztem dwustronnym, oraz płytę żeliwną. Na ruszcie dwustronnym z jednej strony znajdą Państwo rowki, w których podczas grillowania będzie gromadził się tłuszcz. Z drugiej strony natomiast znajdują się ostre krawędzie, które posłużą nam do przygotowania popularnej kratki na steku. Płytę żeliwną wykorzystają Państwo do grillowania siekanych warzyw, jak również do przygotowania mięsa do hamburgerów. Jako dodatkowe akcesoria w grillu znajdą Państwo termometr, otwieracz do butelek oraz haki na dodatkowe akcesoria do grillowania. W pakiecie znajdą Państwo od razu palnik boczny, ruszt do podgrzewania potraw, dwustronny ruszt żeliwny, płytę żeliwną oraz haki na akcesoria, termometr i otwieracz do butelek. Życzę udanego grillowania.